Hej, hi, hello, dzień doberek. Witam Was w kolejnej części tak naprawdę naszego programiku dla znakomitych początkujących, bo już chyba jesteśmy, z tego co się nie mylę, po półmetku. No ale niewiele się zmienia, mimo że już taka wiekopomna chwila nastała, to wciąż mam dla Was trzy kolejne ciekawostki z języka angielskiego. E, co tam? Będziemy na pewno bazować na tym, co było poprzednio, na przykład w ostatnim filmiku, czyli poznacie kolejny pakiet takich słówek towarzyszy dla rzeczowników. Ostatnio to były en i the. Dzisiaj będą to zaimki dzierżawcze. Potem zaznajomimy się z odmianą takiego pierwszego przerobionego od A do Z czasownika to have, mieć, posiadać. Have to jest taki czasowniczek, co zawsze właśnie na początku nauki występuje, także sobie go odmienimy. A potem będzie uzupełnianka. Jaka uzupełnianka? A fajna, a fajna, bo będziecie kolejne mm, swoje własne zdania budować i przy okazji nauczymy się nazywać tą naszą najbliższą rodzinę jak mama, tata, brat czy siostra. To jest plan na dzisiaj. Zapraszam, zaczynamy. Tak jak wspomniałam, zaimki dzierżawcze. Tutaj będą na ściągawce zaimki dzierżawcze. Yy, jak się do tego zabrać? Po pierwsze, ta notatka, że one występują zamiast e, n i them, czyli tych um, słóweczek, o których mówiliśmy ostatnio. Czyli jeżeli będę chciała powiedzieć mój samochód, mój, my car, to już nie powiem my a car, tylko powiem my car. Widzicie, w jakim sensie one zamiast występują? No to okej, no to przejdźmy sobie przez wszystkie i nauczmy się ich. Ok. My, mój, your, twój, her, jej, his, jego, its, tego, our, nasze, your, wasze, their, ich. Mhm. I to tak po prostu wygląda. Ja będę, ja sobie właśnie w tej chwili zawieszam tą ściągawkę i będę ją nosić, bo jak będziecie tworzyć swoje pierwsze zdania, to Wam się na pewno przyda, a my teraz idziemy do czasownika have. Have. Mieć. Odmieńmy sobie przez osoby. I have. Ja mam. You have. Ty masz. She, he, it has. Wyjąteczek. Have zamienia się na has, jeżeli mówimy o niej, o nim albo o tym.
We have, my mamy. You have, wy macie. They have, oni, one mają. Co to jest tutaj w tym nawiasie? Tu jest takie got. Często na początku uczy się właśnie um, mówić have got jako mieć. To jest tożsame z samym have bez got, to jest wszystko to samo, ale have będzie zawsze dobrze, a have got będzie miało takie miejsca w waszej przyszłej nauce angielskiego, gdzie niekoniecznie będzie prawidłowe. Także na dzień dzisiejszy można zapamiętać sobie, że have got jest bardziej brytyjskie, a samo have jest bardziej amerykańskie, ale jak powiecie po prostu have, to będzie naprawdę wystarczająco. Przechodzimy do zdanek. Tutaj są luki, na Was czekają luki. Eee, no, a na mnie czeka pomaganie Wam. No to co? Mam parasol. Mam parasol. To jakoś trzeba zacząć, tak? Od osoby, czyli ja, no bo widzimy, że mam, no to ja. Ja jest I, potem jest mam, no to okej. Okay. I have. A tu jeszcze czegoś brakuje, nie? An umbrella. Bo zawsze każdy rzeczownik lubi, prawie każdy, lubi mieć towarzystwo, ok? I have an umbrella. Dalej. Mój brat ma rower. Słówko było ostatnio. Brother jest nowe, czyli brat jest już zapisane, żeby nie było, że was oszukuję. Mój brat. Jak jest mój? Ściąga. Mój, my. My brother. I co tu dalej? Jak powiedzieć, że on ma? Brat to jest on, więc on has. My brother has a bike. No bo rzeczownik nie lubi stać sam. Brother też jest rzeczownikiem, ale on już tutaj ma my, więc nie musi mieć jeszcze e, a nawet nie może. Kolejne zdanko. Jego siostra ma kota. Jego siostra. Hmm, hmm, hmm. Gdzie jest on? Jest tu on, więc jego to jest his. Mamy już odgapione. His sister, nowe słówko, siostra, sister. His sister. Hmm, hmm, a cat. To było wszystko ostatnio, nie? To nie jest nowe. His sister. Siostra to jest ona, nie? A ona jest tutaj, czyli she has. His sister has a cat. Teraz już wszystko dla Was jest. Jej tato ma auto. Jej tato, czyli szukamy ona na naszej ściądze.
Mhm. Ona, czyli her. Prawie całe dla Was, bo nie wiecie, jak jest tato, czyli będzie her. Dad. Hmm, hmm, hmm. Ma. Tato to jest on, czyli będzie has. Has. Samochód to był car, czyli car. A że każdy rzeczownik potrzebuje towarzystwa, a tutaj C to jest spółgłoska, więc dajemy E. U to była samogłoska, więc było N. Mhm. Nasza mama ma książkę. Nasza mama. Gdzie jest my na tablicy? My. Jest tutaj. Więc our to będzie nasze, nasza. Our. Our mom. I dalej. Hmm, hmm, hmm. Ma. Ona ma, czyli has. My mom, our mom has. Książka to było book. Book. I jako że B również jest spółgłoską, to dorabiamy A. Dobra, pierwsze naprawdę takie już bardziej konkretne zdania za nami. Mam nadzieję, że się podobało, że się nauczyliście i że się wyuczycie też. No i co? Dobrego tygodnia. Widzimy się jak zawsze za tydzień. Trzymajcie się cieplutko, papa. Jeszcze muszę się wyłączyć. Eee, to nie tu.